Siemano, tu Macashi, a to jest już czwarty odcinek z gry Might and Magic Duel of Champions. E, W ostatnim odcinku, ostatni odcinek był naprawdę bardzo długi, trwał aż czterdzieści minut, a y, rozegrałem wtedy tylko jeden pojedynek. Dzisiaj mam nadzieję, że aż tak długiego nie będzie, chociaż nie powiem, przyjemnie mi się grało. No to zaczynamy, mamy sto dwadzieścia sześć elo. Dalej Talią Nekropolii, moją ulubioną Arianą, która jest w tle na YouTubie aktualnie. E, I co my tu mamy na początek? Bardzo ładne karty, podobają mi się, okej. Gość ma dziewięćdziesiąt osiem elo, więc jest trochę nierówno, ale niech będzie. Dajemy sobie łapkę w górę i zaczynamy. No dawaj, ziom. Lisz Neofita, okej. To ja ci na Lisza Neofita, on jest magicznym strzelcem, więc ja ci dam tutaj kościół plagi, tak? Tak. I dam sobie łapkę w górę znowu. Zalajkuję. <laughs> No. O, zabije mi i zaatakuje. No nie, nie wierzę. Nie żyje. Już też nie chciałem uniszczyć tego, chociaż... Hmm. Przydałoby się, no. Nie powiem. Dam chyba pokutującego ducha. Tak, pokutujący duch pójdzie na Ghula, a Lisza Neofita się zabije, tylko trzeba sztandar sobie dodać. I odpadasz. Okej. Okay. To jest duża przewaga, kiedy gość zaczyna z dwudziestoma oczkami życia, a ja mam tylko szesnaście, znaczy osiemnaście. Ale za to on nie ma żadnej specjalnej umiejętności, a ja mam właśnie moje ulubione zabij stworzenie, na którym znajduje się licznik. I to nieważne jaki licznik, ważne, że się nazywa licznik. Oj, nic ciekawego gościu nie zrobiłeś, tak? Ja dam sobie znowu łapkę. Za mało łapek, żeby wystawić już Lamasu, więc nie będę używał yy, łutu szczęścia tego sterty złota. No dobra. Już są dwie minuty. Dobry początek. E, odcinki będą co tydzień. Jak na razie były co tydzień, więc nadal będą co tydzień. Jak się uda mi mieć więcej widzów, to będą częściej. Więc wtedy będą dwa razy w tygodniu. Ale, aha. Co on zrobił, nie mam pojęcia. To tak, pokutujący duch ginie, Lamasu przychodzi i bijemy. I nie mamy już kółeczek. Okej. Gość ma siedem kart, ja mam pięć. I on tutaj, ja widzę, że ciekawe rzeczy robi. Dobra. Ja zabiję pokutującego ducha, ale kościotrupem plagi... Znaczy, tak, kościotrupem plagi. Nie zabiję y, Pokutującego tego ducha, bo są dwa. U niego wystawił dwa. E, ponieważ od stworzeń niemagicznych, a on jest zwykłym strzelcem, a nie magicznym strzelcem. Chociaż zrobię taki myk. Teoretycznie, ale i praktycznie tak zrobię. Więc tego wywalę. Wystawię zombie plagi, tak, zombie plagi i zaatakuję. On zginie i tak. Damy sobie już buteleczkę, niedługo rój insektów będzie, okej. Mam trzy karty, on ma sześć, jest niedobrze. Mam nadzieję, że teraz żadnych speli mi nie, nie wyskoczy, chociaż on ma magię wody, tak? Ma magię wody i ciemności. Więc to aż takiej przewagi mu nie daje. Ghula wystawi na tego, to padnie ghul. Aha, lodową postawił. To dużo mi tą lodową nie zrobił. To tego to jest... Yy... Aha, licznik trucizny. To dla, dla mojej postaci to jest epicka karta po prostu. Ona daje taką przewagę. Ogromną. Okej. Okay. Wystawiać żadnej chyba nie będziemy. Hmm. Zobaczmy. Okej. Tego zabiję. Atakować i tak nie mogę, tak? Mm. No, nie mogę atakować. Okej. Więc luzik. On mi nie zabije. Żadnego. Chyba że magią wody mm, bufa da. Mam nadzieję, że... No właśnie, nie dał. Okej. No dawaj, gościu. Masz siedem kółek. siedem kółek? A, dobrą kartę pewnie. Mało... no. <laughs> Ale... <laughs> Bez sensu. Co ja tu mogę ciekawego? Dam go tutaj, tym zaatakuję. Aktualnie więcej dodawać sobie nie muszę, więc nim zabiję i Arianą. Ty zaatakujesz i koniec. jedenaście oczek, pięć minut, pięć trzydzieści około. No i masz w ręku siedem kart, nadal ja mam pięć już. Więc działaj. No, działaj. Działaj, gościu. Wierzę w ciebie. Masz jeszcze jedną jednostkę słabszą od Ghula. Bo stąd wyjął Ghula, a... I dobrał jeszcze słabszą. O, liczny neofita. To on jest słabszy? Niemożliwe. Chociaż możliwe, on jest słabszy. Coś on tak słabo tutaj gra. Dziwne. Znowu zrobię tak, jak wtedy zrobiłem.
No i masz już siedem. Mam rój insektów, mam pieczęć i mam jeszcze pożeracza dusz. Więc nawet żebyś mi teraz jakimś spelem wyjechał, to i tak ci to nic nie da. Wszystkie stworzenia zyskują. O, to bym dał mu... Yy, trzy, o dwa więcej, to bym miał pięć. A to dużej różnicy nie robi na szczęście. Chyba żebym dał o wiele więcej, to by było cztery. Nie, dobra, nic się nie stało. I ciśniemy dalej. Dochodzi siódma minuta. No i mi właśnie pożeraczem dusz zabił Lamasu. I pożeraczem dusz mi zabił yy, zombie plagi. Ale to mu dużo nie dało. No, nic mu to praktycznie nie dało. A to nie było... Musiał zamienić wydarzenia chyba. No, dużo mu to naprawdę nie dało, mówię. E, dobierzemy sobie, o. Zamienimy sobie. No już nie mamy. A, wywaliłem to. <laughs> Zdarza się. Dobra. Okej. Masz cztery H P, ziom. Wystaw jakąś jednostkę, bo przegrałeś. Ziom. No. No dawaj, nad czym tu się zastanawiać? Wywalasz jednostki. Tu jedną wywalisz jednostkę, tu jedną i jeju. Skończyłbym to wtedy. Jeżeli tu nikogo nie, nie postawi... Hmm, chwileczkę. Nie mógłbym tego jeszcze skończyć. Zastanawiałem się nad użyciem teleportacji. Chyba że rój insektów walnę, ale to by oni padli. Nie wiem, co to było. Zaatakujesz sobie. No nie, aż sześć. Już po mnie. A, czyli wygrałem. Tak? Wygrałem, okej. Okay. To G G, żeby nie przedłużać, wystawię kilka jednostek i cię zaatakuję. Więc napiszemy sobie G G. I bam. Ile elo będziemy mieli? O, jest G. Miał być G G. G G. Nie, G. <laughs> Good. Dostaliśmy dwadzieścia siedem elo, więc aktualnie mamy sto pięćdziesiąt trzy elo. Więc odcinek trwa osiem minut, prawie dziewięć. To nie ma sensu kończyć go już. Zagramy sobie kolejny pojedynek. Mamy sto pięćdziesiąt trzy elo. Dwa pojedynki, będziemy mieli dwieście elo i załapiemy się w końcu na turnieje, a z turniejów już będą ciekawsze materiały. Okej, nie jest najgorzej, można z tego wyjść, chociaż on ma talię Inferno. Hmm. Żeby nie było gorzej, nie, zamienię. Jest nawet lepiej, mam skok w czasie, pieczęć, pożeracz dusz na wszelki wypadek. Spowolnienie rycerza wampirów i liczenia neofity. Jak on zacznie, to będzie idealnie.
Ej, y, masz taki przycisk, wiesz? Yes or no. Też chyba zamienił. No, on zaczyna, więc ja wystawię od razu Lisza potem. Od razu potem. Inferno, znając Inferno, to on wywali byle jakie karty. On ma magię pierwotną i ognia. sto siedemdziesiąt elo. Ja mam sto pięćdziesiąt trzy. Mam nadzieję, że źle nie będzie, chociaż on tak długo myśli. O, idealnie nawet dla mnie. Tu najlepiej lubię wychodzić właśnie liszem Nofita na samej górze. Też wolę... Mm, o, matka raju? Nie, rodzicielka. E, kanałowanie magii. E, wolę tak stawiać jednostki na taki szlaczek. <laughs> Nie, nie wiem, jak to nazwać. Mamy jeden ataku. O, właśnie taki... Nie w rzędzie, tylko w takim, no krzywo, takim zygzaku. Bo jak ktoś ma spele jakieś, to sąsiadujące jednostki zawsze atakuje. I no najczęściej. Czasami na pole to wtedy jest źle, ale jak na sąsiadujące jednostki, to przecież jak użyję na niego, to na niego nie pójdzie, na niego też nie pójdzie, tylko pójdzie na tych tutaj, a tutaj jest pusto. Piekielny, swobodny atak ma to. Atakuj sobie. I tak się y, zdrenuje. Dobra. Mm. Mam nadzieję na ciekawą jednostkę. Chyba spowolnienia użyję. On ma swobodny atak. To jest takie, takie chamskie w talii Inferno, że bardzo dużo ma swobodny atak. Yy, tak samo w twierdzy. W twierdzy też dużo jednostek ma swobodny atak. To mocno przeszkadza. Ja się zastanawiam nad cofnięciem żywiołaków do mojej talii. Oj, nie jednostki. Miała być jednostka. Żeby nie przedobrzyć. Dobieramy. Przątka. No i przedobrzyliśmy. Zaatakujemy, on ma tylko dwa ataki. Pewnie będzie któregoś z nich atakował. Albo dobierzemy jeszcze. Lamasu. Zatrzymywać go na razie nie będę, nie opłaca się. Ja bym na jego miejscu zaatakował bohatera, chociaż swo- do swobodnego ataku nie jestem przyzwyczajony. Yy, on ma szeroki atak. No właśnie, ma szeroki atak i szerokim atakiem nie zaatakuje mi i tego, i tego naraz, tylko, za tylko zaatakuje mi jednego, bo żeby stali obok siebie, to by wtedy zaatakował dwóch. No i zaatakował. O, ja bym to zrobił inaczej na jego miejscu. Okej. Okay. Tego się pozbędziemy. Tego też by się przydało pozbyć, bo jest zbyt mocny, ale... Hmm. Pieczęć śmierci trzy. No i mi się nie uda. I zginie mi mój rycerz wampirów. Chyba że zrobimy taki myk. Zrobimy taki myk.
I nie może atakować ani się poruszyć, czyli jak mu teraz dam, to on mi odwetu nie będzie mógł oddać. Jestem Bogiem. <laughs> Dzięki. Bo żebym na początku zaatakował, to by mi oddał. Trzy. On ma drenaż życia dwa. Okej, jest luzik. Kolejnego wystawił. Jest luzik nie w sensie, że luz, że przegrana, tylko luzik, że jest spokój. <laughs> No. E, jeszcze nagrywając materiał, ani razu nie przegrałem. To jest dziwne dość. On ma dwa aż. Okej, dobra. Tego zabiję, tego zaatakuję. Temu by się przydała pomoc. Bo on padnie. No i tak padnie. Ma dwa e, infekcji. I, i, i. Lamasu. Lamasu pójdzie. Zamieniłbym może jakąś kartę. To bym zamienił, nie potrzebuję. Okej, rój insektów na wszelki wypadek. Zawsze lubię mieć rój insektów, jakby mm, przeciwnik stworzył zbyt dużą przewagę. Okej. Okay. Jak... Ja się mogę przyznać szczerze, że jak nagrywałem, to nigdy nie przegrałem. Wcześniej grałem, opowiadałem o tym, że przegrywałem, spadłem do jednego, ale wróciłem do stu dwudziestu iluś tam. To bez nagrywania wtedy było. A teraz nagrywam i ciekawe, czy przegram. Jak na razie jeszcze się takiej sytuacji nie było, jeszcze się żadna taka sytuacja nie zdarzyła, więc mam nadzieję, że dalej nie będzie. I kolejny ze swobodnym atakiem. O nie, on aż jeden atak ma. Zabił mnie. Pra- <laughs> prawie. E, tego by się użyło. Na niego. Chyba że on ma dwa, on ma trzy. No właśnie, on ma trzy. Liczne ofite dalej, tu będzie cisnął tą linią. E, a, pieczęć śmierci. Hmm. Jakbym zawalił rój insektów, zrobimy taki myk. Skoro mamy dwa rój insektów, to ja to wykorzystam. Użyję, jemu wszystkie jednostki padną, a mi zostaną trzy. To nie było głupie. Dobierzemy, okej, fajny spell. Będzie można pewnie władcy marionetek wziąć na wszelki wypadek, jakby się przedłużała rozgrywka. I damy sobie... Do skoku w czasie będziemy zbierać. Skok w czasie, tak jak w trzecim odcinku, to on mi mocno pomógł. O, i on mi zabije kulę ognia. Jedną właśnie, jedną jednostkę. Wskazanemu stworzeniu. A, to wskazane, wskazanemu stworzeniu. Wskazanemu stworzeniu. Bo... O, to jest matka ruiny. Nie boję się jej. Co to jest? Legion serii pewnie wywali. Albo skok w czasie, jeżeli nie jest głupi. Albo pożeracza dusz, albo jakąś pieczęć. Ja bym wywalił na jego miejscu skok w czasie. To jest... Nie, Legion serii wywalił. O, i wygrałem.
I odcinek czwarty kończymy pięknym akcentem, mając już sto osiemdziesiąt cztery elo i nie wiem ile złota, bo nie patrzyłem. sto osiemdziesiąt cztery elo i tysiąc, jedenaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć złota. Yy, o, już szesnasta minuta. Nie ma sensu kolejnego odcinka grać, kolejnego pojedynku grać, więc, e, jeśli się spodobało, to komentujcie, subskrybujcie. Cześć!